Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Łukasz Kohut, europoseł Nowej Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pięknie pana redaktora i wszystkich słuchaczy i słuchaczki Radia Piekary.
A więc, proszę Państwa, trzeba przeprosić się z węglem. Kim pan jest i co pan zrobił z prawdziwym Łukaszem Kohutem?
Tak żech powiedział w jednym wywiadzie, panie redaktorze, bo ten moment jest kryzysowy w całej Europie.
Trzeba przeprosić się z węglem.
Na jakiś czas, na jakiś czas, na jakiś czas.
Tamten Kohut mówił zaorać jak najszybciej.
Do czasu, nie mówiłem, że zaorać jak najszybciej.
Który Kohut jest prawdziwy?
Panie redaktorze, nie mówiłem, że jak najszybciej, bo mówiłem, że do 50 roku w kampanii wyborczej, w czym też byłem w kontrze
Roberta Biedronia?
do Biedronia byłem w kontrze w tej sprawie i tutaj z Markowskim, z ministrem Markowskim nawet spotkanie zorganizowaliśmy, żeby przekonywać Warszawę do pewnych argumentów.
Proszę bardzo.
Natomiast w Parlamencie Europejskim od czasu wybuchu wojny i też po analizie tego, co robi PiS, jak w ciągu tych kilku lat 14 kopalń pozamykał i zwiększył import węgla z Rosji, zgłosiłem taką poprawkę do jednego tam raportu, żeby na czas tego trudnego momentu, który mamy w historii Europy, zacząć korzystać ze swoich złóż, a przestać importować węgiel właśnie z Rosji.
To znaczy przeprosić się? To jest to przeprosić się?
Tak, to jest to przeproszenie na tej krótkiej perspektywie czasowej, bo my moglibyśmy na przykład, premier Morawiecki, premier z Katowic, prawda, mógłby na ten czas transformacji na przykład obniżyć podatki na węgiel, mógłby spróbować znieść VAT, a tego nie zrobiono i zaczęto importować.
Nie wiem, czy pan wie, ale węgla wbrew zapowiedziom to wydobędziemy w tym roku mniej i to nie mniej niż planowaliśmy, liczyliśmy po wybuchu wojny, tylko mniej niż planowano długo jeszcze przed jej wybuchem. W przyszłym roku też jest plan, żeby jeszcze mniej tego węgla wydobyć.
Ja sobie z tego wszystkiego zdaję oczywiście sprawę, jakie są techniczne ograniczenia, inwestycji, tak, oczywiście, ale w tym czasie tej transformacji energetycznej, która już trwała przecież przez kilka długich lat w Europie, myśmy nie skorzystali z tych pieniędzy, które można było zainwestować w odnawialne źródła energii.
Ale to jest kwestia inwestycji, braku inwestycji. Panie pośle, natomiast, ale...
I to jest ten największy problem, jaki mamy obecnie. I teraz
No i dzisiaj, proszę Państwa, dzieją się rzeczy niewiarygodne w polityce. Pozwólcie Państwo, że jeszcze to jaśniej wytłumaczę, bo poseł Kohut mówi dzisiaj, trzeba przeprosić się z węglem. Tymczasem z tydzień wcześniej prezes Kaczyński, Prawo i Sprawiedliwość, mówił OZE, atom, a śląski węgiel to właściwie słabej jakości.
tak. Znaczy to jest skandaliczne, skandaliczne słowa, które padły Kaczyńskiego.
Co jest skandaliczne? Atom, OZE czy śląski węgiel?
Skandaliczne słowa Kaczyńskiego, który powiedział o śląskim węglu, a jednocześnie importują jakiś brud z Indonezji i Kolumbii. To, co zrobił PiS z tym sektorem górniczym, to jak oszukał górników, Prezydent Duda przyjeżdżał na Śląsk i opowiadał o 200 latach wydobycia. Myśmy mówili prawdę. Myśmy mówili, że to jest w dalszej perspektywie czasowej potrzebna transformacja energetyczna, która jest przed nami. I tutaj akurat myślę, że górnicy i cała branża o tym doskonale też wie. Szkoły górnicze też przeszły swoją transformację.
No, szkół górniczych to już nie ma właściwie.
Jeszcze są pojedyncze, ale rzeczywiście to wszystko się wydarzyło. Natomiast no trzeba...
Łukasz Kohut, na moment przerywam.
Dobrze.
Europoseł Nowej Lewicy jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Łukasz Kohut, europoseł Nowej Lewicy jest naszym gościem po raz drugi. Państwa i pana.
Witam ponownie.
Witamy. Tak, rozmawiamy o tym węglu, transformacji i tak dalej, i tak dalej. Wie pan, to czarna, a nie zielona lewica. Bardziej coś mi to przypomina tak swoją drogą.
Transformacja energetyczna jest absolutną koniecznością w tej perspektywie 2050 roku. Nie mam żadnych wątpliwości.
Panie pośle, a co z pieniędzmi przy okazji na tę transformację?
Zmiany klimatu. No
Bo słyszymy o tym, że pieniądze, z których mielibyśmy finansować tę transformację sprawiedliwą naturalnie na Śląsku, to są mocno zagrożone, bo jak też zagrożone są pieniądze, z których miałyby skorzystać regiony. Właśnie tam one są zaszyte.
Trzy źródła finansowania transformacji energetycznej leżą na stole. Pierwsze źródło, o które w Parlamencie Europejskim walczyłem też w Komisji Przemysłu, Badań Naukowych i Energii, to jest Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, który został przez pana premiera Morawieckiego znacznie ograniczony przez to, że nie walczył o wysokość tego funduszu na Radzie Europejskiej w 2020 roku. To jest pierwsze źródło finansowania transformacji, dość małe. Drugi strumień, z którego można finansować transformację energetyczną, odnawialne źródła energii, też inwestycje w pompy ciepła i tak dalej, to jest KPO. Wczoraj minął nam październik. Polski rząd, premier Morawiecki nie złożyli nawet wniosku o te pieniądze, ogromne 36 miliardów euro do Brukseli. Nie złożyli tego wniosku. Oczywiście inna sprawa, że tam są wojny wewnętrzne, że tam Ziobro blokuje, to wiemy.
Dobra, to jest dwa, trzy.
Trzecia sprawa, najbardziej znacząca kwota, 75 miliardów euro, to jest budżet europejski, regularne ramy finansowe, gdzie też pewne problemy komisja ogłosiła i zobaczymy, co się wydarzy.
Panie pośle, i teraz dzisiaj mamy sytuację, w której sprzed kilku dni informację, że rząd zapewne rękami premiera Morawieckiego jest w stanie, czy skłonny do wynegocjowania jakiegoś resetu z Unią Europejską wbrew chociażby swojemu koalicjantowi, czyli Solidarnej Polsce.
Czy to jest w ogóle możliwe pańskim zdaniem w dzisiejszej sytuacji i okolicznościach?
Chciałbym w to wierzyć.
Potrzebne z całą pewnością. Czy możliwe?
Pieniądze są potrzebne, jest sytuacja kryzysowa, jest inflacja, trzeba nowych inwestycji. Oczywiście, że są potrzebne. Powiedziałbym więcej, nie wyciągnięcie tych pieniędzy to jest...
Czy kompromis jest możliwy w tej sytuacji?
Czy kompromis jest możliwy? Oczywiście, że jest możliwy. Miałem w tym tygodniu spotkania z komisarzami, z komisarzem Reyndersem choćby i wiem na przykład, że rząd Viktora Orbana 17 propozycji legislacyjnych już złożył w sprawie KPO. W sprawie KPO.
Czy
Czy my jesteśmy w stanie otrzymać ten regularny budżet? Tak, jesteśmy w stanie. Musimy...
Orban nam zrobił, w sensie Polsce zrobił przysługę w tej sytuacji, pokazując, że ten kompromis faktycznie da się osiągnąć?
Orban zawsze się tak zachowuje. Jest twardy w swojej polityce krajowej, ale kiedy przyjeżdża do Brukseli, jest przystosowany do warunków brukselskich. Niestety polski rząd taki nie jest, nie był złożony nawet ten wniosek o KPO i to mnie bardzo martwi. Mam nadzieję, że pójdą po rozum do głowy. Wszystko na to wskazuje, że tak będzie, bo te pieniądze są po prostu niezbędne. Bez tych pieniędzy samorządy nie będą miały pieniędzy na kolejne inwestycje.
Ja nie wiem tylko, czy panie pośle, czy opozycja w Polsce nie liczy, że to jeszcze się przyciągnie do następnych wyborów i tak potem będą się czołgać, przeczołgiwani będą politycy PiS.
Nie, nie liczy na to. Proszę mi wierzyć, że nie, nie liczymy na to. Ja zresztą alternatywnie wymyśliłem pewien pomysł, czyli napisałem list do Ursuli von der Leyen z takim mechanizmem, który stosujemy w takim programie Obywatele Prawa i Wartości, czyli taki bezpośredni przesył pieniędzy z Brukseli do samorządów, stowarzyszeń. Oczywiście to jest możliwe na mikroskopijną skalę. Budżet jest ogromny, ale taką inicjatywę wystosowałem z innymi posłami opozycji, między innymi z premierem Cimoszewiczem.
To jest nie do zrealizowania w skali chociażby pieniędzy, o których rozmawialiśmy. Panie pośle,
Ale kropla drąży skałę i pewne mechanizmy być może, jeżeli nie teraz, to w przyszłości zostaną zrealizowane.
mówiłem czarna, nie zielona lewica, to i coś mi to przypomina, SLD.
Tak?
Stowarzyszenie Lewicy Demokratycznej?
No ja bardzo szanuję Zbyszka Zaborowskiego, który tutaj gościł, prawda, kilka dni temu u pana w studiu.
Przepraszam, SLD, Stowarzyszenie Lewicy Demokratycznej. To jest taka formacja, ciekawostka, stworzona przez, nie wiem, buntowników, renegatów z Nowej Lewicy.
Tak. Ale to jest stowarzyszenie, panie redaktorze.
Stowarzyszenie, które tworzy sobie struktury, pisze program. Wie pan, można to nawet nazwać klubem wesołego szampana, ale to wie pan, na co to wygląda.
Wygląda to na jakieś szukanie alternatywy. Zapraszam,
Alternatywy dla Nowej Lewicy.
no tak, alternatywy politycznej na lewicy. Znana historia już od wielu różnych możliwości politycznych, różnych startów. Takie inicjatywy się pojawiają. Przypominam choćby sobie Europę Plus, kiedy też powstawała druga lewica, kiedy Zjednoczona Lewica powstawała, też była taka plotka, że powstanie druga Zjednoczona Lewica, więc to na lewicy takie wydarzenia się dzieją, nie tylko na lewicy, bo to też w innych zakamarkach sceny politycznej się dzieje.
Nowa Lewica, nowsza Lewica. Przypominam, że ta Zjednoczona Lewica, jeszcze jest partia Razem, która jest poza Zjednoczoną Lewicą.
Partia Razem, z którą współpracujemy i mamy podpisaną umowę koalicyjną, zwłaszcza na współpracę klubu parlamentarnego w Sejmie polskim. Także ja oczywiście przyglądam się temu, słuchałem tego wywiadu z dużą ciekawością, bo ja po prostu pana Zaborowskiego bardzo szanuję za jego działalność ówczesną w polskim Sejmie.
Zaborowski, Rozenek, znany panu jeszcze z czasów Palikota, Morawska-Stanecka.
Oczywiście tak, ale jakby ja uważam, że nie powinno teraz w takiej trudnej sytuacji politycznej, jaką mamy, powinniśmy się łączyć, a nie dzielić. Jak pan redaktor wie, ja nawet jestem za tym, żeby w co mało już wierzy, żeby była jedna lista do polskiego Sejmu całej opozycji, więc ja nie jestem fanem takich podziałów i zapraszam wszystkich tutaj do wspólnego działania, bo wróg jest jeden i to jest obóz Zjednoczonej Prawicy.
Byłoby to chyba, o tym też rozmawiałem z posłem, byłym posłem Zaborowskim, że gdyby tak to SLD podjęło rozmowy z Nową Lewicą, Nowsza Lewica z Nową Lewicą, byłoby to niesłychane, niesłychanie interesujące też, bo po raz drugi zostałoby wchłonięte SLD. Pierwszy raz jako Sojusz Lewicy Demokratycznej, teraz jako stowarzyszenie, czy wchłonięte, może jak na zasadzie jakiejś współpracy naturalnie. Czy ona jest możliwa w ogóle? Czy to drugie zjednoczenie Lewicy?
Ja rozumiem, wszystko jest możliwe w polityce. Ja rozumiem pewną nostalgię działaczy, którzy gdzieś tam nie startowali nawet w tych nowych strukturach. Ja to rozumiem.
Bo ja podejrzewam przyklejenie się współpracę raczej z inną częścią tej opozycyjnej sceny, po stronie Stowarzyszenia Lewicy Demokratycznej.
Ja też jakby zawsze tam wspominam z nostalgią start wiosny do Parlamentu Europejskiego, wtedy kiedy jakby zostałem posłem do parlamentu, ale jakby uważam, że powinniśmy się na opozycji łączyć, a nie dzielić i zachęcam do tego wszystkich kolegów, tak po lewej stronie, jak i po stronie centrum.
Jedna lista? To jest mało możliwe.
Mało możliwe, bo jakiś tam czas minął, widzimy te różne rozgrywki polityczne. W zasadzie to z PSL jest teraz trochę takim hamulcowym i Stowarzyszenie Szymona Hołowni być może z nim dogada się jedynie, ale jakby taka szersza chyba rzeczywiście...
Poseł Michał Gramatyka w tym studiu też kilka dni temu mówił też, że w jedną listę to w ogóle nie ma co na to liczyć.
Mhm.
Raczej liczy na dwie. Platforma z Lewicą, Hołownia z PSL-em.
Ja byłem za tym i o tym długo mówiłem, dlatego że jakby spotykając się z ludźmi na straganach, na rynkach, po prostu słyszałem te głosy ludzi, którzy chcą tego, żeby opozycja była zjednoczona. Oczywiście formuła może być zjednoczeniowa przed wyborami, może być po wyborach, może powstać jakiś pakt właśnie o nieagresji w czasie kampanii, co wydaje mi się rozsądnym rozwiązaniem, czy jakiś taki pakt o tym, że nie będzie, że nie jest możliwa jakaś koalicja z PiS-em w przyszłości. To są rozwiązania, które są na stole. To prawda, że kilka bloków też ma swoje plusy, bo ludzie po prostu będą głosowali na swoje partie bez tego takiego poczucia, że zagłosowanie na daną partię to jest utrata głosu.
Są dzisiaj sondaże, które pokazują, chyba jeden, czy jeden, może dwa, pokazywały hipotetyczną przewagę Platformy nad PiS-em, jeżeli chodzi o poparcie, tak sobie myślę, że to z jednej strony, nie wiem, może w Platformie, w biurach Platformy strzeliły korki od szampana, ale patrząc w dalszej perspektywie, to wie pan, PiS z paru opresji już wychodził, a wy jako opozycja, upojeni tymi sondażami, które dzisiaj wskazują, że może Platforma wygrać wybory, albo może opozycja rządzić, zyskując większość, to wy się pozabijacie do tych wyborów kolejnych.
Nie czuję się upojony, panie redaktorze, i przestrzegam wszystkich na opozycji przed upojeniem i przed jakąś taką buńczucznością na rok przed wyborami.
Upojeniem.
Do wyborów jest daleka droga, do wygrania wyborów jest jeszcze dalsza droga. Trzeba przejść kampanię wyborczą, trzeba pracować u podstaw, zwłaszcza w regionach. Ja naprawdę widzę też, jakimi narzędziami dysponuje obóz Zjednoczonej Prawicy, też choćby pracując w tej komisji do spraw inwigilacji Pegasusem, wiem, jak to może wyglądać, wiem, co jeszcze się może wydarzyć w mediach publicznych, bo ten trójstyk prokuratury, mediów publicznych i służb specjalnych jest bardzo niebezpieczny i wyobrażam sobie jakieś preparowanie materiałów na opozycję. Wczoraj podobno taki mem krąży po internecie, oczywiście to jest fake, ale że w wiadomościach podano, że premier Donald Tusk źle postawił, krzywo postawił znicze na grobach jako pasek wiadomości, więc takimi głupimi metodami, dezinformacją, podsłuchiwaniem, które są już absolutnie poważne, Zjednoczona Prawica może sobie w tej kampanii pomagać i my musimy naprawdę przede wszystkim pracować, spotykać się z wyborcami i rozmawiać o przyszłości, która nie jest różowa, która jest ciężka.
Panie pośle, Śląska, a propos zjednoczenia, Śląska Partia Regionalna, będzie pan płakał za tym regionalnym ugrupowaniem?
Ja generalnie płaczę od kilku lat nad tym, że nie mamy reprezentacji w Sejmiku Wojewódzkim regionalistów i jest mi naprawdę obojętnie, czy to byłoby SPR, czy Ruch Autonomii Śląska, czy Ślązoki Razem.
<laughs> Płaczę od 4 lat, co tam się dzieje?
Najlepiej oczywiście także tutaj chciałbym, żeby oni się dogadali, bo tego oczekują ludzie na dole, Ślązoki.
Dogadali, pan powiada.
Tego oczekują ludzie. To, że
Jak robiliście tę śląską sztamę przed spisem powszechnym, niech pan zdradzi to, jak pan ich tam wszystkich zebrał, to co, zamknął pod kluczem, żeby nikt nie mógł i okna też zatrzasnął, żeby nikt nie mógł wyjść?
W Śląskiej tak. Bardzo chętnie zdradzę, bo to jest ciekawe.
No.
Zaprosiłem ich na Nikisz, na obiad śląski.
Czyli tam byli przedstawiciele RAŚ-u, Ślązoków razem, tak?
Wiadomo. Tak,
Między innymi. Śląskiej Partii Regionalnej.
i zapraszałem ich, nie informując ich, kto w tym spotkaniu weźmie udział, przedstawiając jakby mój plan, moją agendę działań, też jeśli chodzi właśnie o spis powszechny, ale nie tylko, bo i o tragedię górnośląską, o śląską godkę. I tak to zrobiłem i nikt od tego stołu nie odszedł, co oczywiście było jakimś tam organizacyjnym sukcesem. I mam nadzieję, że po prostu przed wyborami samorządowymi
Ale musieli wiedzieć, że ich ich koledzy z drugiej strony nie przyjdą, albo przynajmniej liczyć na to, że nie przyjdą, żeby przyjąć zaproszenie.
No ale przyszli, jakby wtedy wszyscy przyszli, bo byli i przedstawiciele RAŚ-u, i SPR-u, i Ślązoków razem i nikt od tego stołu nie odszedł.
Rozumiem. Panie pośle, czy to jest możliwe do odbudowania, pańskim zdaniem, patrząc na to, pewnie z pańską sympatią na losy tego ruchu regionalnego, czy to jest możliwe do odbudowania w jakiś sposób przed, zwłaszcza wyborami samorządowymi, w których, no, które są jedynymi, gdzie samorządowcy mogą jakby zaznaczyć swoją obecność?
Na chwilę obecną ta sytuacja jest bardzo trudna. Ja próbowałem to robić. Dwukrotnie miałem takie spotkania u mnie w Katowicach na Nikiszu, w ambasadzie, takie próbujące zintegrować środowisko. Na chwilę obecną to się nie udało. Dalej nad tym jakoś tam myślę i pracuję, ale dla mnie najważniejsze do załatwienia są po prostu konkretne sprawy, nie? Czyli promocja śląskiej kultury w Europie, Europejska Stolica Kultury dla Śląska i Zagłębia, Śląsko-Gotka, spis powszechny i tak dalej.
Coś się dzieje w tej sprawie? Europejska Stolica Kultury. Coś się dzieje?
Wszystko idzie w dobrym kierunku w tych sprawach, które wymieniłem. W Europejskiej Stolicy Kultury też trwają prace robocze, spotykamy się.
Robocze gdzie?
No, Katowice, Sosnowiec, Metropolia i przedstawiciele mojego biura się spotykają roboczo i pracują nad projektem.
W Katowicach? Spis powszechny, panie pośle.
I jesteśmy prymusem generalnie w Polsce, jeśli chodzi o Europejską Stolicę Kultury. Spis powszechny. Czekamy na wyniki.
A dostał pan jakąś informację z GUS-u?
Nie, nie dostałem informacji.
No to ja panu podam informację, którą nasza redakcja dostała.
Mhm.
W tym roku raczej nie. Raczej w przyszłym. To
Mogę coś powiedzieć? To jest żenada po prostu.
na to czekam.
To jest żenada, ten spis się odbył. Tak, oczekiwanie na wyniki spisu powszechnego w kontekście narodowości innej, to jest po prostu żenada.
Żenada w jakim sensie i dlaczego?
Jeżeli my czekamy, będziemy czekać półtorej roku na wyniki spisu, który był elektroniczny, to znaczy, że to państwo jest popędekla, po prostu. Tak szczerze mówiąc. Znaczy, ja nie wiem, czy oni się czegoś boją, że nas jest po prostu, nie wiem, pół miliona, czy na czym tu polega ten problem.
Pół miliona? To znaczyłoby, że z 300 tysięcy mniej niż 10 lat wcześniej.
Ja uważam, że pół miliona to byłby sukces. Od początku to mówiłem, że to jest moja jakby taka liczba, o którą trzeba walczyć. Ale uważam, tak jak powiedziałem, że jeżeli tego nie ma podanego w miarę szybko, to znaczy, że to państwo nie działa, że taka instytucja jak GUS no, po prostu nie funkcjonuje dobrze.
Język śląski. Słyszał pan o... Ja już się pogubiłem, muszę przyznać państwu również. Siódma, ósma próba ustawowa uznania śląskiego za język regionalny. Takową zapowiada senator Marek Plura. Co ciekawe, jeszcze tak trochę czuję się jak statystyk z NBA. Będzie to trzecia ustawa Marka Plury.
Tak, 6 było do tej pory. Generalnie w Sejmie.
Sześć było do tej pory? Być może.
Tak, jest ta siódma jeszcze Moniki Rosy w zamrażarce.
Będzie to siódma, czyli to będzie ósma.
Tak, no chyba ósma, no plus ta moja rezolucja w parlamencie, więc tych prób jest sporo, ale dobrze, że one są. Znaczy, my musimy, panie redaktorze,
Dobrze, że one są poza papierem, poza drzewami, które trzeba na to poświęcić.
no drzew zawsze szkoda, drzew zawsze szkoda.
To jaka jest korzyść z tego?
Kropla drąży skałę. Przeszliśmy naprawdę długą drogę. Już naprawdę ponad 50% społeczeństwa polskiego wie, że jest język śląski, że to jest sprawa niezałatwiona. Wszyscy politycy, którzy przyjeżdżają, na razie w kampaniach niestety tylko na Śląsk, pytani o to przez dziennikarzy, mówią, że to opozycyjni, mówią, że to jest sprawa do załatwienia i że śląsko-godzka będzie uznana językiem regionalnym. To jest długa droga. W polityce niestety tak to wygląda, że ten proces musi trafiać pod strzechy, że ludzie muszą wiedzieć, o czym się godo. Ta wiedza,
Ale korzyść na dzisiaj z tej ustawy, która przejdzie przez Senat, jakaś będzie? Bo rozumiem, że w Senacie coś odbędzie się więcej niż mogłoby, czy odbyło się ostatnim razem w Sejmie, tak? Czyli 15 sekund.
Cały parlament musi uznać język śląski za język regionalny. W Sejmie ta sytuacja jest niemożliwa na chwilę obecną, więc musimy chyba czekać na nowe rozdanie polityczne i wtedy dopchnąć tą sprawę kolanem. Ja mam na to pomysł, jakby tak się składa, że kadencja polskiego Sejmu i Europarlamentu nie są zbieżne, więc ta moja kadencja potrwa dłużej, do 24 roku, do maja, więc ja będę miał ten takie pół roku, gdzie będę mógł przyjeżdżać do Warszawy, choćby z tą moją rezolucją Parlamentu Europejskiego, ale także z materiałami naukowymi do polskich liderów partii politycznych i przekonywać ich do tego, że to jest właśnie ten moment, że trzeba to w końcu załatwić. I uważam, że to jest taki też języczek uwagi, który powinien zadecydować o tym, że ludzie na Śląsku powinni zagłosować za przedstawicielami opozycji w wyborach do Sejmu.
Panie pośle, to jeszcze na koniec, tak a propos śląskiej mowy, języka. Nie wiem, czy pan widział po raz kolejny w ustach, w języku polityki pojawiło się pewne brzydkie słowo, niech dzieci zatkają uszy, słowo ciul, które na demonstracji, tym razem przeciwko ministrowi Czarnkowi, zostało użyte nie po raz pierwszy w naszej polityce i tym razem, znaczy zawsze jest tak, że politycy jakoś trywializują tę sytuację i mówią, to wcale nie jest wulgarne słowo. To tak, eksperci mówią co innego. Według pana przystoi czy nie przystoi?
W języku śląskim to nie jest wulgarne słowo.
Jak to nie jest wulgarne słowo?
No to jest słowo chamskie, ale to nie jest przekleństwo. W języku polskim,
Rafał Adamus, Pro Loquela Silesiana mówi jedno z najcięższych przekleństw na Śląsku.
no tak, bo w języku śląskim generalnie nie ma tak twardych wulgaryzmów jak w polskim. To bezsprzecznie. I to na pewno jest jedno z mocniejszych, mocniejsze niż pieron na pewno.
No to w ogóle nie ma co porównywać.
Czy chachor, mamlas i tak dalej. Wiadomo.
Tam to jak z Dobranocki przecież.
Wiadomo. Trochę szkoda, że takie słowa z języka śląskiego się przedostają do polskiego, a nie jakieś niepiękniejsze słowa typu szmaterlok, Aschenbecher, czy inksze takie, czy krepel.
Ministrze Czarnek, ty szmaterloku. Brzmi strasznie, ale nie wiem, czy dla wszystkich państwa, którzy nie wiedzą, to szmaterlok to motyl.
<laughs> No myślę, że ja robię, panie redaktorze, ja jestem w Warszawie co jakiś czas i robię testy takie dziennikarzom warszawskim.
Co to jest szmaterlok?
Ostatnio Radomirowi Witowi robiłem tam z Sejmu. Tak, pytałem go o szmaterloka, o Aschenbecher.
O Krepla i powiem panu, że było 5-0, nie? To znaczy ani jednego słowa nie zrozumiał.
No tak, no. A to jeszcze są jeszcze proste, no wie pan.
<laughs>
Pan zapyta, powie, że jedynie Ślązacy wiedzą, kto wymyślił koło, także no.
No, genau, genau.
Także tak to było. Ostatnia kwestia. Daisy, a nie Jan Paweł II, patronem szkoły w Wałbrzychu. Taka sytuacja, tak wybrało środowisko uczniów, rodziców, nauczycieli w Wałbrzychu właśnie w tym miejscu.
Tak. Coś pięknego.
Zanim zadałem pytanie, dlaczego coś pięknego?
Dlatego, że ja jestem w ogóle wielkim zwolennikiem tego, żeby właśnie patronami szkół, patronami ulic byli ludzie, nie Niemcy.
Niemcy.
Daisy była Ślązaczką, to od tego zacznijmy. O złożonej tożsamości, ale była Ślązaczką. Ale była związana, oczywiście, ale była mocno związana z Wałbrzychem, była osobą,
Z urodzenia? Niekoniecznie. No z całą pewnością bardziej niż Jan Paweł II, tak bezpośrednio i lokalnie.
tak, oczywiście była też związana z Pszczyną, von Pless. Ale, panie redaktorze, ja jestem zwolennikiem tego, zwolennikiem takiego właśnie umiłowania regionalizmu, hajmatu, tego, żeby właśnie osoby związane z regionem stawały na cokołach, zostawały patronami ulic właśnie w danym regionie.
Coś pięknego, no właśnie, co jest pięknego w tym?
Mi się to udało w Rybniku z prezydentem Kuczerą, jeśli chodzi o Kazimierza Kutza, i chciałbym, żeby właśnie tacy wielcy Ślązacy byli honorowani u nas, bo tego nie ma, tego brakuje. No, mamy ulice wszędzie Jana Pawła, Piłsudskiego, Mickiewicza, a Eichendorffa już tak często nie mamy, który był przecież śląskim poetą.
No, Mickiewicz wielkim poetą był. Podam państwu i panu na koniec jeszcze taką anegdotę. W Bytomiu, w centrum Bytomia, w moich stronach z kolei była kiedyś ulica Redena w 45 czy 46, kiedy powiedzmy zmieniano, spolszczano w ogóle przestrzeń publiczną. Oczywiście Reden wyleciał, człowiek niezwykle zasłużony dla górnośląskiego przemysłu, ale ktoś musiał mieć, tak podejrzewam, trochę takiego wisielczego humoru, bo zastąpiono Redena Prusem. Prus, Reden, Prus, Prusy.
Tak, tak, tak.
<laughs> No, widzę tu jakieś drugie dno.
Wszystko się łączy w opcji tak zwanej.
Wszystko się łączy w opcji.
I bardzo podobnie jest, jeśli chodzi o wszystkie place wyzwolenia i tak dalej, no to oswobodzenia na Śląsku.
Możliwe. Zwycięstwa wolności, no tak.
To do końca na Śląsku nie pasuje. Ja o tym też rozmawiam nawet
A co, chciałby pan ulicę Zwycięstwa zlikwidować? No,
tragedii górnośląskiej na przykład.
no dobra, ale ulicę Zwycięstwa czy Wolności, to wie pan, to na całym Śląsku.
Plac Tragedii Górnośląskiej. Nie, ale oczywiście, jasne.
Nie chce pan likwidować.
Tylko że nie, ale ja uważam, że to w ogóle nie jest jakby też moment na to, żeby wydawać niepotrzebne pieniądze na takie symboliczne rzeczy. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją jak właśnie w Wałbrzychu, kiedy jest wybór patrona i rzeczywiście wygrywa ktoś związany z regionem, z tym miastem, z tym małym hajmatem, to to jest piękne i bardzo się cieszę i gratuluję wszystkim, którzy przyłożyli się do tego, że Daisy została patronką szkoły w Wałbrzychu.
Łukasz Kohut, europoseł Nowej Lewicy, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Pięknie dziękuję.
Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia.